Siema, z tej strony Norbert, a to jest krótkie info na kanał. Otóż startuję z nową serią z gry Left four Dead dwa. Z dwoma kolegami sobie będę grał. Kto chce, może sobie pisać w komentarzach pod tym filmem, czy nawet pod tym, co będzie z Left four Deada, kto chce dojść, bo po prostu brak-, jest jedno takie wolne miejsce, nie brakuje nam, możemy mieć bota. Kto chce, może dołączyć do ekipy, jedna osoba tylko. Na przykład ktoś może sobie powiedzieć, że no dobra, chcę być na jednym odcinku, mo-, mo-, mogę dać komuś innemu szansę, no to oczywiście może dać. Ja to oczywiście zrozumiem. No, no to, e, ktoś chce się zgłosić, ja wybiorę, e, komentarz, e, wylosuję po prostu jakoś, no. I to na tyle. Takie krótkie info. No, to, no i do zobaczenia. Cześć.